Cześć kochani, witam Was na kanale Marko Polska Piłka. Dzisiaj <clears throat> chciałbym, bardzo się cieszę, witam Was na tym kanale po długiej, długiej przerwie kilkumiesięcznej, spowodowanej wycofaniem się Startu Bogdanowice z rozgrywek w klasie okręgowej, ale mam też dobre wiadomości, a tą dobrą wiadomością jest to, że Bogdanka popularna, czyli Start Bogdanowice, znowu się reaktywował na szczęście i ruszamy z rozgrywkami w Głubczyckiej Bundeslidze w grupie dwunastej. Będzie tam czternaście zespołów, czyli trzynaście spotkań. Pierwszy mecz ligowy już dwudziestego pierwszego sierpnia z Pogonią Wojnowice, na który serdecznie zapraszam <clears throat> Was także na trybuny kibice i dopingujcie nasz ukochany zespół, naszą ukochaną Bogdankę. Fajnie, że wracamy, fajnie, że się reaktywujemy. Drużyna powinna być, będzie pewnie oparta na doświadczeniu zawodnik, niektórych zawodników, jak również na powiewie młodości. I dzisiaj chciałbym w tym właśnie odcinku przedstawić Wam niektórych zawodników, którzy już w tym momencie, można powiedzieć, na pewno będą grali w starcie. Więc zacznę <clears throat> od dwóch transferów. I tutaj numer, i tutaj pierwszym transferem będzie Bartek Karwowski. Bartek grał już kiedyś w Bogdance, teraz wraca <clears throat> i Bartek ostatnio prezentował barwy Kresowianki Nowa Wieś, gdzie był wyróżniającym się zawodnikiem i jak zarówno kapitanem. Jest to defensywny pomocnik lub środkowy pomocnik, bardzo obdarzony niezłą techniką, <clears throat> dość dobrze operujący piłką, bardzo waleczny. Mamy nadzieję, że, mam nadzieję, że będzie też wzmocnieniem Bogdanki, a nie tylko uzupełnieniem składu, bo Bartka stać naprawdę na całkiem niezłe występy. Następnym zawodnikiem, który będzie prezentował barwy Startu, a też grał w Kresowiance Nowa Wieś w tamtym sezonie, to bramkarz Tomek Podgórski. Tomek też jest dobrym bramkarzem. Tutaj myślę, że również będzie wzmocnieniem zespołu. Tomek oprócz tego, że występował w Nowej Wsi, grał też w Sokole Boguchwałów w B-klasie, potem w A-klasie.
więc ma niezłe doświadczenie i uważam, że jeżeli Tomek się tutaj przyłoży, to może być jednym z lepszych bramkarzy w tej tutaj głubczyckiej właśnie Bundeslidze. <clears throat> Mam nadzieję, że prezentowanie Bogdanki to będzie dla tych zawodników też coś fajnego. Następny zawodnik, który do nas przychodzi, Michał Beleć, poprzednio Ruch Zubrzyce, też grał tam defensywnego pomocnika środkowego, czasami środkowego obrońcę. To też fajne, fajnie, że przychodzi tutaj do nas, że chce pomóc Bogdance. Mam nadzieję, że Michał również będzie fajnym wzmocnieniem <clears throat> i być może nawet zajmie się jeszcze czymś innym oprócz tego, że będzie tylko zawodnikiem. Następnym zawodników, którzy mają, którzy nas na pewno wystąpią w barwach Bogdanki, to Radziu Rubczyński, napastnik, <laughs> zresztą i napastnik, pomocnik, obrońca, który w okręgówce zagrał na wszystkich pozycjach, łącznie z bramkarzem, zawodnik obdarzony fantastyczną techniką użytkową. Jeżeli ją będzie tutaj wykorzystywał i będzie miał ku temu dobrych zawodników, którzy będą mu te piłki dogrywali, pomocników, to uważam, że, że naprawdę Radek jest tutaj w stanie <clears throat> zdobyć wiele bramek przy swojej technice użytkowej, zresztą w zależności na, na jakiej pozycji będzie grał, ale na pewno zrobi użytek z tej z techniki, którą posiada, a posiada ją naprawdę niemałą. Następnym takim zawodnikiem, który powinien prezentować też Bogdankę, ma być Artur Białek. To może być ofensywny pomocnik lub napastnik. Grał w juniorach Polonii Głubczyce, grał również w Bogdance w klasie wojewódzkiej, ale niestety kontuzja wykluczyła Artura, z, nie zagrał już w końcówce sezonu. Artur <clears throat> to bardzo szybki napastnik, bardzo szybki zawodnik, młody przede wszystkim, a więc powiew właśnie takiej świeżej, młodej krwi. Miejmy nadzieję, że tym razem będą omijały go kontuzje, no i że Artur z powodzeniem będzie się tutaj również wyróżniał w Bundeslidze, bo na pewno ma, ma możliwości, żeby, żeby grać nawet i, i wyżej. No ale <clears throat> na razie zaczyna tutaj. Cieszę się, że, że wraca, że powrócił do zdrowia.
i że może grać. Następnie następnym zawodnikiem, który, który będzie tutaj uzupełniał najprawdopodobniej od czasu do czasu skład drużyny, będzie Andrzej Gia Antoszczyszyn. Andrzeja nie trzeba przedstawiać szerszej publice w Bogdance. Andrzej to fantastyczny środkowy obrońca, no, który naprawdę gra ostro, ale gra fair. I tutaj <clears throat> Andrzej to jest taki człowiek, gdzie napastnicy płaczą, jak się z nim spotykają. Ale tak jak mówiłem, Andrzej zawsze gra fair, i, ale zawsze, twardo, ale fair. I też jest fajnym zawodnikiem. Nie wiadomo, w ilu meczach będzie mógł wystąpić, ale nawet gdyby zagrał, nie wiem, trzydzieści do czterdziestu procent spotkań, na pewno będzie dużym wzmocnieniem linii obronnej. Później następnym zawodnikiem będzie też znany z występów nie tylko w Bogdance, ale i też w Krapkowickiej Unii, w Głubczyckiej Polonii, Rysiu Ryszard Antoszczyszyn. Jak wiemy, zawodnik słynął swego czasu z bardzo dobrej szybkości, z bardzo dobrej techniki użytkowej, no i z fantastycznej lewej nogi i ściągu na bramkę. Rysza, Rysiu potrafił tych bramek nastrzelać naj-, bardzo dużo. <clears throat> Mam nadzieję, że będzie w formie i że teraz też będzie zdobywał bramki, bo na pewno na to go stać. Ma doświadczenie, grał też, jak wiemy, w, w trzeciej lidze, więc jest to zawodnik ograny, doświadczony, zawodnik, który wiele potrafi i mam nadzieję, że będzie też dużym, dużym wzmocnieniem, tylko też nie wiadomo w ilu spotkaniach wystąpi. Następnie w kręgu jeszcze zainteresowań startu jest Damian Miennik, który też prezentował barwy Kresowianki Nowa Wieś w zeszłym sezonie. Damian <clears throat> to jest zawodnik obdarzony niezłą siłą fizyczną, też raczej zawodnik, który może grać w obronie, nieustępliwy, waleczny i to mu się, to, to jest bardzo dużą zaletą Damiana. Następnie też w kręgu zainteresowań jest pa, Woj-, dobra, Paweł Wojciechowski, który też grał w Egipcie Krzyżowice, grał również w Kresowiance ostatnio, no ale zobaczymy, czy z tego coś będzie, bo też stara się o niego Szonów.
No i tak byśmy doszli do, to już raczej chyba wszystko, co na razie mogę powiedzieć. Oczywiście, jeżeli będę wiedział więcej, na pewno chętnie się z tą, tą wiedzą z Wami oczywiście podzielę. No a na końcu moja <laughs> skromna osoba. Mam nadzieję zagrać w kilku meczach, może po kilka minut. Pewnie <clears throat> nic wielkiego, ale na pewno występy w Bogdance będą dla mnie zaszczytem i bardzo się cieszę, że będę mógł zagrać z takimi zawodnikami jak Andrzej, Tomek, Bartek, Rysiu, bo to zawsze miło zagrać w fajnym towarzystwie i tutaj zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Cóż, myślę, że wszyscy będziemy dawali z siebie wszystko na boisku i że kibice będą zadowoleni i naprawdę pokażemy jeszcze, że pomimo wieku niektórzy z nas jeszcze nie zapomnieli, jak się kopie piłkę. Zobaczymy, jak będzie dalej. Kto jeszcze nas uzupełni, to, to będziemy, to będę wiedział, to będę się z wami, tak jak mówię, dzielił tymi wszystkimi spostrzeżeniami. Wiem, że Start ma rozegrać dwa mecze towarzyskie. Nie wiadomo, nie wiem jeszcze oczywiście z kim, a jak to będzie, jak to tam prezes, prezesi poukładają. Nie wiem też, kto będzie naszym trenerem tutaj, ale myślę, że, je, że będzie jakiś fajny, fajny, mądry trener, który będzie umiał zespół poukładać, bo myślę, że to jest zespół, który na pewno przy dobrym jeszcze uzupełnieniu, kilku, kil, myślę, że kilkoma młodymi chłopakami naprawdę możemy spokojnie myśleć o środku tabeli, a jak będzie, to zobaczymy po pierwszej rundzie i wtedy będziemy się zastanawiali, co dalej. Najważniejsze, moi kochani, że Bogdanka znowu rusza i że znowu zaczynamy rywalizację, także w tej Bundeslidze. Na pewno nie jesteśmy bez szans. Te drużyny, z którymi przyjdzie nam grać, raczej ta Bundesliga jest, myślę, w tym sezonie będzie bardziej jeszcze wyrównana niż rok temu, więc powinno być naprawdę, naprawdę ciekawie. To by było na tyle na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że u Was jest też ciepło. Ja przebywam obecnie poza granicami naszego kraju. Tu jest naprawdę gorąco, uwierzcie. No i zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Serdecznie zapraszam na nasz stadion i obyśmy się wszyscy wspólnie cieszyli z, ze zwycięstw Oby jak najmniej było porażek i abyśmy nie gościli w Bundeslidze zbyt długo. No i mam nadzieję, że właśnie ta młodzież, która nas uzupełni, będzie tutaj później stanowiła trzon tej drużyny i to oni będą nadawali, nadawali właśnie tu, tutaj rytm gry zespołu.